Przedstawiam mobilną drukarkę Kolob eMark Create. To jest nasze najnowsze dziecko, które przedstawiamy dzisiaj na targach Festiwal Marketingu w Warszawie. Opowiem trochę o tym urządzeniu, co może, co potrafi i jakie fajne rzeczy jest w stanie, jest w stanie drukować. Samo urządzenie wygląda tak. Wydaje mi się, że design tego urządzenia jest całkiem ciekawy. Zresztą starszy brat tego urządzenia, czyli, czyli ta nominalna wersja eMarka, zyskała wiele nagród, także za, także za wygląd, więc wydaje mi się, że, że jeśli chodzi o design, no to jest całkiem interesujący. Samo urządzenie działa w zasadzie tak samo jak eMark. Jest to drukarka mobilna, która wykorzystuje kartridż złożony z trzech kolorów. Ten kartridż jest produkcji firmy H P, więc no, jakość tego, tego tuszu, o to się nie musimy martwić. Samo urządzenie działa w połączeniu z aplikacją. Aplikacja jest dostępna na wszystkie urządzenia mobilne z systemem iOS i Android, więc możemy sobie spokojnie ściągnąć ją, nawet nie mając urządzenia, i przetestować, sprawdzić, co ona, co ona może i w jaki sposób no, tworzy się te, te wydruki. Sama, sama aplikacja jest bardzo, bardzo prosta. No, w tym ekranie głównym mamy widok na te najważniejsze parametry urządzenia, czyli na to, czy jest połączona, aplikacja jest połączona razem z samym, samą drukarką. Od, mamy informację na temat zapełnienia kartridża, ile nam jeszcze tego tuszu zostało, oraz informację o, o poziomie naładowania baterii. Sama bateria starcza na cztery godziny ciągłej pracy, więc jest to całkiem, całkiem wydajne urządzenie. No i tutaj klikając sobie w te trzy, trzy kreski mamy możliwość dostępu do, do, do menu. No i tutaj możemy sobie stworzyć grafikę, możemy wejść do biblioteki e, grafik i zmienić ustawienia, też mm, no, kliknąć w pomoc i znaleźć odpowiedzi na wszystkie, wszystkie nurtujące nas pytania. Może pokażę jeszcze, jak wygląda samo, samo tworzenie tego wydruku. Tutaj mamy mm, możliwość wyboru z sześciu kategorii, gdzie są już stworzone gotowe wzory. Mm, Więc możemy sobie wybrać, co nas interesuje, czy takie rzeczy bardziej weselne, czy może dla dzieci, może coś do jedzenia. No, eMark daje wiele możliwości personalizacji, więc no, można skorzystać i, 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 i naprawdę stworzyć wiele, wiele ciekawych rzeczy, więc no, my akurat stworzymy sami własny wzór, więc można sobie stworzyć ten wzór, klikając tutaj na przykład w tekst i wpisując na przykład Kolob eMark Create. Wpisując na przykład tekst, mamy możliwość, żeby go dowolnie, dowolnie przesuwać.
Na przykład umieścić go na środku, możemy go sobie zeskalować, taki, żeby był większy. Możemy też zmienić na przykład styl czcionki, na przykład coś takiego. No i także możemy zmienić kolor, na przykład na zielony. Podobno to kolor uspokajający, więc możemy też dodać na przykład jakąś grafikę. Może to być zdjęcie, może to być, może to być też gotowy clipart. No my tutaj mamy przygotowane różne rzeczy. Na przykład, no, dodajmy sobie na przykład wisienki, zdziwioną żabkę. No więc tak, tak stworzony wzór możemy sobie wysłać do, do urządzenia eMark, klikając sobie tą oto czarną kropeczkę z podobizną eMarka i dostajemy sygnał dźwiękowy, który nam oznajmia o tym, że eMark no już dostał, dostał ten wzór. No i teraz wygląda to tak, że po prostu przesuwamy z lewej do prawej bądź z prawej do lewej i każdy, każdy wzór, który sobie stworzymy, możemy go wysłać do aplikacji, wydrukować. Także no, ogranicza nas tylko nasza własna kreatywność.